Cześć, z tej strony demonidias i zapraszam was na drugi już odcinek z serii Zagrajmy w The Surge dwa, takiej oczywiście przedpremierowej, przypominam. I moi drodzy, jest taki problem, to znaczy nie jestem w stanie zmienić ustawienia sterowania na kontrolerze w pełni. Nie mogę zmienić ruchu, nie mogę zmienić kamery, resztę mogę, za wyjątkiem jeszcze tutaj ekwipunku oraz menu. Także jestem po prostu zmuszony wchodzić do ekwipunku za pomocą klawiatury. <laughs> Będzie to dość dziwne, ale tak będę robić. No i tak, mamy tutaj, moi drodzy, podgląd na posiadaną przeze mnie broń. Jak sami widzicie, mamy wyrównywacz, czyli ciężką dwuręczną broń, która ma osiemdziesiąt obrażeń, znaczy zadaje osiemdziesiąt obrażeń, impet na poziomie dwudziestu czterech, szybkość ataku dziewięćdziesiąt pięć procent, pozyskiwanie energii plus siedemdziesiąt procent i zużycie wytrzymałości sto trzydzieści pięć procent. To jest zdecydowanie lepsza broń, ale no, impet jest dwa razy mniejszy, obrażenia nie są wcale takie słabe, bym przyznał. Zużycie wytrzymałości malutkie, bo tylko osiemdziesiąt procent i szybkość ataku sto procent. To jest jeszcze szybsze i powiem szczerze, ustawię sobie to, dłuto z odzysku. Impet dziewięć procent co prawda, natomiast szybkość ataku jest wybitnie wysoka. Pozyskiwanie energii już niestety nie jest aż takie wybitne, ale obrażenia są o tylko jeden niższe, więc biorąc pod uwagę prędkość ataku, czyli dziesięć procent więcej, wygląda naprawdę bardzo korzystnie. Ewentualnie ustawię sobie to, bo ho, to nie jest wcale też takie złe. Dobra, możemy z tym nawet pograć w sumie. Dwa punkty ataku, myślę, że jakoś przeboleję. Mamy też drona oczywiście w tym miejscu. Głowa, korpus, prawe ramię, na razie brak jakiegokolwiek ekwipunku, dlatego po prostu otrzymuję tak niesamowicie dużo obrażenia od przeciwników. No i mam ponad tysiąc złomu, gdzie awans kosztuje mnie czterysta pięć sztuk złomu, więc wypadałoby odnaleźć w końcu jakiś punkt medyczny i sobie to zaaplikować. Jeżeli chodzi o aplikację, mamy tutaj też implanty, które są unikalnymi elementami zapewniającymi różnorodne premie i moce. Każdy implant zajmuje jedno miejsce na implant i można go użyć tylko wtedy, gdy dostępna jest wystarczająca moc rdzenia. Implanty można zakładać i zdejmować w każdym momencie na ekranie. E, więc y, na przykład można zużyć, znaczy ustawić sobie rewizję zdrowia, czyli wyświetla pasek zdrowia namierzonego wroga, to jest to, co mam ustawione, bo bez tego implantu po prostu bym nie miał podglądu na to. No i drugi to jest po prostu iniektor mediwoltaiczny, który służy po prostu leczeniem, leczeniu mojej postaci za pomocą jednej baterii. E, mam jeszcze dwa puste sloty po lewej stronie w tych implantach. No niestety są to sloty, które jeżeli chciałbym tutaj sobie odblokować, no to muszę awansować na naprawdę wysoki poziom, bo dopiero poziomu dwudziestego i później co dziesięć poziomów odblokowuję sobie jedno miejsce. Nie wiem, czemu to jest tak dziwnie rozrzucone, no ale tak to już wygląda. Eee, tu mamy iniektory, wspomaganie i tak dalej. To wszystko jest oczywiście to, co mamy. Tutaj mamy też wpisy eee, do naszego dziennika. Mamy przedmioty fabularne, nagrania, można sobie odsłuchać, ekwipunek, czyli omni ogniwa, dwadzieścia takich mam i niewielką, przepraszam, sześćdziesiąt, jednak Po dwadzieścia w jakby kupce. No i to możemy sobie zużyć, żeby uzyskać sto jednostek, sto jednostek złomu. To zrobię oczywiście przed punktem medycznym. A teraz, moi drodzy, po tym troszkę dłuższym wstępie, w którym chciałem wam was po prostu jeszcze wprowadzić w mechaniki gry, możemy ruszyć dalej. I możemy pójść chyba nie właśnie na drugą stronę, o dziwo, a tędy, bo tu mnie jeszcze nie było.
Hello? Can you hear me? My name is Brother Truman. I'm waiting outside.
Nie podoba mi się to.
Take care of those guys, and I'll turn on the lift. Well done.
Dobra.
The lift should work again.
Świetnie. To wyglądało ryzykownie. Wchodź do podnośników magnetycznych, by poruszać się w pionie. Zaraz to zrobimy. I też taka różnica między The Surge jeden a dwa to właśnie to, że egzoszkielet nie jest wmontowany w nasze ciało. Być może wynika to z tego, że po prostu tamten wymagał tego, aby po prostu był w stanie chodzić. Żeby nasz bohater był w stanie chodzić, a tutaj nie. Ej, to mi się podoba. To jest znacznie lepsza opcja niż te windy, które znamy. Czyli po prostu wchodzimy i spadamy. Bardzo płynne. Ostatnio mieliśmy taki w Cryo, w jedynce taki jakby wciągnik, można powiedzieć. <laughs> Jeśli jest takie słowo. Taką szynę, której się chwytaliśmy i mieliśmy taką windę. Okej. Czyżby to było przejście do kolejnej lokacji, tym razem już na zewnątrz? Chyba tak. Jericho, widok główny, autostrada międzystanowa, Boulevard All Saints, Capitol Avenue, Riverside Street, stacja metra. O kurde, to my będziemy zaraz na mieście, na to wychodzi. Wielki mur jeszcze jest, proszę bardzo. I elektrownia oraz terminal Z. Oho! Centrum Jericho, czy Jericho. Ja będę mówił Jericho, tak tam uściślenia. Aktualizacja wpisów. Ucieczka z więzienia ukończona. Jezu. Ale to wygląda dziwnie.
Ah, you took the lift after all. At last we meet in the flesh.
Kim ty jesteś, bracie?
There's a fire burning in your eyes, Acolyte.
Trumanie?
I haven't seen anything like it in a long time. The city is dying. The court is our last safe haven. Join my brethren and take back control. It's now or never.
Bicie serca, miasto, brałem udział w zamieszkach więziennych.
I can see your confusion. You must have been locked away for a long time.
No nie wiemy, co tu się dzieje w ogóle.
You'll be in for a rude awakening. The world has changed in a heartbeat. I'd explain more, but it's best to witness the new order with your own eyes. Smile, Acolyte. You've been chosen for a cause much bigger than any of us.
Czyli typowo mamy zbawić świat.
I belong to the Children of the Spark, a small but growing church dedicated to a great cause. We're always on the lookout for recruits like yourself. Someone willing to get their hands dirty for the greater good. Journey forth and find the court, where our prophet, Brother Eli, will welcome you with open arms. See that giant octopus?
No właśnie widzę, na to zwróciłem uwagę.
Right under its tentacles, you'll find safe shelter.
Okej.
You must have been in there for a very long time indeed.
No, bardzo długo.
You'll see the awful truth soon enough. Anarchy reigns supreme on our streets. People fear the new dawn that's upon us. The government built a wall around us to hold back the inevitable. They reject the change that comes with the nanite swarm. This plague is not what it seems.
Rój nanitów.
Humanity is ascending. We are the progenitors of a new race.
Czyli to zarażało chyba. Gdzie jestem? No już mówił, że w mieście, ale może dowiemy się więcej konkretów.
You're staring at Jericho City, Acolyte.
Jericho.
At least what's left of it.
Okej. Dobra. Żegnajmy się z nim.
Brother Eli will reveal your destiny.
Aktualizacja wpisów. Spotkaj się z bratem Eli w Seaside Court. Czyli musimy ruszyć... Wow, chyba nie tam. Co to jest? Okej. Okay. To będzie mi taki w pełni otwarty świat teraz. To muszę przyznać, że jest niespodziewane. O kurde, ale będziemy zjeżdżać teraz. W zasadzie spadać. Tylna alejka policji e, Jericho. Stanowisko medyczne, fantastycznie. Jeszcze jakiś gość.
Lost your way. Maybe I can help.
Nieznajomy. Zaraz, odblokowano nowe stanowisko medyczne usługi tegoś nie zdążyłem doczytać niestety, za szybko to zniknęło, a mogłoby być, myślę, jeszcze spokojnie wyświetlone, bo przecież nic się nie dzieje. E, dostępne moduły zero. Mm, ulepszenie, dość drogie. Myślę, że możemy jeszcze polewelować. Chociaż może lepiej byłoby coś ulepszyć. Komponentów używa się do ulepszenia broni, wyposażenia i implantów. Każda generacja komponentu może ulepszyć wyposażenie z poprzedniej generacji wraz z kolejnymi ulepszeniami wyposażenia dodaje się do niego statystyki. By uzyskać komponenty broni i wyposażenia, odcinaj opancerzone części ciała i ramiona wrogów, w których dzierżą broń, lub po prostu posiadają ekwipunek lub pancerz, rozumiem. By uzyskać komponenty implantów, odcinaj części ciała wrogów robotycznych i opancerzone części ciała zawierające dodatki. O właśnie, o to chodziło. Nie wiem, czemu tam jest gwiazdka przed kropką. Eee, I no, ulepszać chyba nie będę tak podstawowej broni. Nie ukrywam, że bardziej chciałbym stworzyć coś, ale konstruować jeszcze nie potrafię. Dobra, zróbmy tak. Kolejny level. I zainwestuję tym razem lekko w wydajność baterii. Lekko wytrzymałość i życie. Dobrze. Póki nie mam pancerza, myślę, że to życie będzie bardzo istotną statystyką. Później oczywiście wytrzymałość, żebym był w stanie po prostu atakować więcej razy. Co my tu mamy jeszcze? Egzolina. Użyj, by jechać egzoliną. Potrzebny hak podnoszący. Ach, i się zaczyna.
Nice makeover, partner.
Pogadajmy z nim.
That new look suits you. Of course, those lowlifes out there are gonna want to take your new gear.
Czy to nie jest przypadkiem gość, którego uwolniliśmy?
That's a circle of life.
I might tell you one of these days, if you live long enough.
Chyba nie.
Where you been all your life? It's survival of the fittest out here. If you get in a fight, the winner takes all. See that med bay right next to me? This is where you take your spoils to craft and upgrade equipment. Maybe you should give it a try before I trust you to do it on your own. Here, take these parts and give it a go.
O, świetnie.
Beats me.
To sobie ulepszymy.
I should have been smart enough to leave when there was still time, but I got inconvenienced.
Skoro mi dał coś.
Maybe I'm, let's say, Jericho's guardian angel. Helping people is kind of what I do. Besides, I still have some unfinished business here. Let's leave it at that. Just like you then.
Jest bardzo tajemniczy.
Let's be glad we got out in time and keep it at that. I've been to a lot of hellholes lately, but this one wins hands down. Word of warning, though. You won't survive a minute out there without gearing up for your journey.
Użyj materiału do wytwarzania lub ulepszenia w stanowisku medycznym. Dobra. Czyli mamy generalnie trzynastą mo-, moc egzordzenia. Dwa punkty modułu na poziom mocy. Dużo w sumie dostajemy tych punktów. Możemy ulepszyć sobie coś. Mm, możemy ulepszyć to. Czyli pustą obudowę Influx, z której nawet y, tak naprawdę korzystam. Oraz wszystko inne, za wyjątkiem y, tego iniektora. Ja myślę, że dobrym wyborem byłaby jednak ta, ta broń, z której teraz korzystam. Mimo że nie ma jakoś super dużo ataku, to nie odstaje od innych za bardzo. Ulepszymy ją sobie. Świetnie. Żeby ulepszyć mógłbym dalej, potrzebuję teraz już trzech materiałów, ale generacji drugiej, a nie pierwszej. No i różnica w ataku jest naprawdę ogromna, bo z siedemdziesięciu ośmiu zrobiło mi się dziewięćdziesiąt, to myślę, że będzie naprawdę odczuwalne. I zanim pójdziemy dalej, to wejdę sobie jeszcze na chwilkę, <laughs> tak, klawiaturą w ekwipunek i użyję tego zapasu złomu. Plus sto, plus sto, dobra. I mam czterysta sześćdziesiąt łącznie, to nie starczy na level, ale możemy zdeponować dla bezpieczeństwa. Można to rozwalić? Nie można. Pozycja na mapie ewakuacji. Jesteś tutaj, policja Jericho. Okej. Dużo mi to nie mówi. Będę zmierzać w kierunku po prostu tej gigantycznej ośmiornicy. Myślę, że to brzmi jak <laughs> najsensowniejszy plan. Jakkolwiek w sumie to dziwnie nie brzmi. Kim ty jesteś, gościu? Jesteś przeciwnikiem moim, co? No, na pewno, widziałem tą reakcję. Jak się kurde spiął od razu. Się świeci, ale tutaj nic nie zrobimy. Muszę wam przyznać, że gra chodzi płynniej niż to, co widzicie. Nie wiem dlaczego, ale podczas nagrania to, to troszkę jednak gubi klatki, bo widzę, że jest w pięćdziesięciu pięciu F P S-ach, a nie sześćdziesięciu, jak gra sama w sobie mi chodzi, także nagranie troszkę przekłamuje. Czasami są odczuwalne dropy, ale nie jakoś też yy, mocno.
Oceń tag. Playtest jedenaście. To są chyba te aspekty y, multiplayer, bo jak byliśmy w menu głównym, to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, mm, było graj offline, czyli wychodzi na to, jakby tutaj był na, nie wiem, może rodzaj podpowiedzi. Lubię to. Podpowiedzi jak w Soulsach, gdzie można tagi na ścianach zostawić, a w Soulsach były wiadomości po prostu, wiecie, od innych graczy. Ale wiem, że tak to działa. Dawaj mi swoją łapę, gościu. Dobra. Będzie chyba broń. Schemat, śmieciarz, ramiona. O, proszę, możemy to wytworzyć. Dawaj, dawaj, dawaj. Zobaczę zaraz, czy jestem w stanie już teraz to zrobić. Kurde, czy ja kiedykolwiek coś znajdę w takich... Wow! W takich rzeczach. Spróbujmy mu odciąć teraz nogę. Znaczy będę atakował w nogę, żeby nabijać sobie baterię. I jak mam mało życia, możemy... O, właśnie, zrobić coś takiego, ale ledwo się udało. Zobaczmy się. Przydałby mi się implant z lepszym leczeniem. Schemat śmieciarz nogi. No, lepsze bycie śmieciarzem niż e, nikim, myślę, w świecie The Surge. Choć myślę, że to nie jest ostateczny ekwipunek, na jakim by mi jakoś specjalnie zależało. Tutaj korpus brzmi bardzo zachęcająco. No to nie jest broń, którą jednak bardzo szybko sobie ładuję tę baterię, więc odcinanie rzeczy, kończyn w zasadzie i rzeczy, co za tym idzie, może być dość problematyczne. Ło kurde, dobra. Nie spodziewałem się, że to po prostu jego ciało tak stanie nagle. I spróbuję mu odciąć jeszcze prawe ramię, bo chyba lewe mam. Jestem pewien teraz. Chociaż w plecy to już, kochana gro, robiłem w więzieniu. Już dość późno mi o tym mówicie. Ulica Riverside. Dobra. Bierzemy co mamy i myślę, że mogę przebiec się do tego punktu medycznego, bo nie jest on jakoś super daleko. Muszę przyznać, że on jakoś nie wygląda charakterystycznie. Boję się, że go przeoczę i to nie jeden raz w grze. Oj, jeny, nie mam, nie mam za bardzo tych, tych środków. Mogę tylko coś na ręce wytworzyć. No ale w sumie lepiej to niż nic, nie? Zawsze jakieś ramiona będą. Zawsze będzie to część e, mojego pancerza. Co za tym idzie, oczywiście będę teraz wolniejszy, bo będę bardziej obciążony chyba. Na pewno idzie też tutaj w ruch moje zużycie mocy w lewym dolnym rogu, z tego co już na pewno zdążyliście zaobserwować. I oznacza to tyle, że jeżeli będę miał za niski level, to na przykład nie będę w stanie nosić pełnego ekwipunku, bo po prostu zabraknie mi miejsca niejako. Dobra, ale mamy chociaż jakiś pancerz, także i tak jest lepiej niż no, było przed chwilą jeszcze.
I myślę, że będę tak sobie właśnie tutaj mm, atakował ich w te, te części osłonięte. Właśnie z nadzieją i taką myślą, że hej, może uda mi się w końcu coś tutaj sensownego pozyskać. Może będzie teraz ta właśnie pierwsza generacja, której tak bardzo potrzebuję i będę w stanie sobie w końcu skompletować pełen ekwipunek. Co mi wypadło? Opancerzenie korpusu generacji pierwszej, proszę bardzo. Bardzo dobrze. To jest właśnie to, czego potrzebuję. A może tutaj? Nope, nie jesteśmy w stanie tam wejść w żaden sposób, ale są skarby. Odzysk. Już mi się to podoba, że jesteśmy w jakimś mieście. Pamiętam na takim przedpremierowym... Otwiera podłączone drzwi, tylko tu... Aha, z drugiej strony, dobra. Do otwarcia z drugiej strony, typowo. Pamiętam, że na materiale takim jednym, yy, przedpremierowym z The Surge była rozgrywka w jakimś lesie i to mi się naprawdę podoba, bo zapowiada się na to, że świat w The Surge dwa będzie bardziej różnorodny niż to było w jedynce. Tam naprawdę to było frustrujące i do bólu powtarzalne. Na razie? Hmm. No nie powiem, że nie ma... O, właśnie głowy jeszcze nie ucinałem. Nie powiem, że nie ma niedociągnięć, bo już jest parę rzeczy, które mi się nie podobają, ale o tym będę mówił raczej jak skończymy. Tak bardziej szczegółowo, żeby to było bardziej rzetelne. Natomiast e, no sam w sobie świat na razie zapowiada się trochę lepiej. Analizator parowania kierunkowego, pozyska nowy implant. E, możemy go założyć nawet. W użyciu analizator parowania kierunkowego. Udało się znaleźć implant, świetnie. E, porównaj, no lepiej sobie stworzyć to niż... niż nie. <laughs> Nie wiem, czy ja mogę to... Nie, nie mogę tego założyć, muszę to wytworzyć najpierw przecież. Im większe obrażenia zadajesz, zadasz danej części ciała, tym większa szansa, że zostanie ona odcięta. Właśnie, to chodzi o to, żebyśmy, nawet jeżeli jesteśmy naładowani, jeżeli chodzi o nasze, mm, nasze pole, dole energii niebieskiej, żebyśmy na przykład nie robili tak, że atakuje, atakujemy go w głowę, tam się ładujemy i odcinamy ostatnim atakiem. Tu chodzi o to, żeby nabijać sobie ten pasek energii, właśnie walcząc z przeciwnikami. To jest istotne. Ja myślę, że też ten korpus to będzie coś, co chciałbym... Oho, coś mnie z lewej strony chyba atakuje, czy nie? To było... A, dobra, to było parowanie jego ataku z tamtej strony. Czaję. No przecież. Chodziło o parowanie, ale myślałem, że to też może nakieruje mi... Znaczy pokazuje mi, że jakiś przeciwnik nadchodzi z tamtej strony. Chodzi o kierunki ataków. Tego chyba w The Surge jeden nie było, z tego co pamiętam. Dobra, spróbujmy nogę jeszcze. Uszczknąć dla siebie. To byłaby cenna zdobycz. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego się to nie udało. Miał bardzo mało życia. Ja byłem naładowany, żeby to zrobić i nawet mi się kwadrat na chwilę nie pojawił. Nie rozumiem, czemu tak się stało teraz. <laughs> Okej. Okay. Druga śmierć. Dwa odcinki, dwie śmierci. A, nie wygląda to aż tak źle. <laughs> Na razie. No, musiałem ten złom odzyskać.
Za dużo ataków wyprowadzam, ja wiem o tym, ale... O, no teraz tak wchodzi, tak jak powinno. Fajny jest implant, który powoduje, że jeżeli wyprowadzimy, przeprowadzimy tego typu egzekucję, to po prostu uzyskujemy dzięki temu życie. To jest super sprawa. Dobra, czy mogę coś skonstruować? Nie posiadam żadnych elementów do skonstruowania. Znaczy posiadam tutaj na przykład trzy... A, tutaj tego złomu nie posiadam, czyli to mogę stworzyć na przykład. I to mogę. Bo jest na zielono, to jest na czerwono. Czyli mogę stworzyć albo korpus, albo coś na głowę. Myślę, że korpus, bo zapewnia mi jednak mimo wszystko większe mm, odporności, lepszą obronę. Nie tylko na ataki fizyczne, ale i na truciznę, na nanity, co, czymkolwiek one są w, ostatecznie, jak one będą wyglądały w praktyce, tego jeszcze nie wiemy. Na ogień i elektryczny, dosłownie na wszystko. Także korpus to będzie priorytet. A żeby to wytworzyć, muszę odzyskać ten złom, który straciłem. Nie wiem, jak to w końcu, kurde, działa. Dobra, zabij go po prostu. Pięknie. Leczmy się. Chociaż trochę. Tędy przecież nie przejdziemy. Tu było zablokowane na razie z tej strony. Właśnie takie ataki w głowę na przykład mają też dużą szansę na to, znaczy po prostu część nieosłoniętą, mają dużą szansę na to, że wytrącimy z równowagi przeciwnika, dzięki czemu będziemy w stanie go bardzo szybko pokonać. No i to jest oczywiście skuteczna taktyka dość do tego, żeby po prostu szybko się przez nich przebić, ale nie jest za bardzo, myślę, fajna, przez to, że nie możemy pozyskiwać za dużo materiałów do tak ważnych ulepszeń naszego ekwipunku i oczywiście tworzenia nowych części. <laughs> Pewnie mało amunicji mi zostało, ale chciałem go po pokonać <laughs> po to, żeby zdobyć po prostu złom. I teraz, moi drodzy, przejdziemy się z powrotem, za co wytworzę sobie kolejne części ekwipunku, czyli korpus, skonstruuj i myślę, że hełm. Hełm to będzie fajna sprawa. Tu brakuje mi jednej części nogi, a tutaj ręki. Nie trzeba jakoś specjalnie farmić tego, to w miarę tak powinno nam wpadać podczas zwykłej rozgrywki te dane części. Korpus, proszę założyć, zobaczcie, jaka będzie różnica od razu w całym wyglądzie.
Okej. No i nic więcej na razie zrobić nie mogę. Ramiona oczywiście musimy podwójnie zrobić, ale już mam dwanaście na trzynaście tak zużycia mocy, więc więcej. Nawet jak gdybym chciał, no to po prostu nie wytworzę. Dobra. Jakaś kombinacja mi wskoczyła, czymkolwiek to jest. Yy, tutaj też mamy jakiś tag. Ktoś postawił. Pokaż profil. To działa cholerstwo, nie mam pojęcia. Yy, to też jest taka wersja na razie. Chyba nie działa, dlatego że to jest przedpremierowe jeszcze i może to nie jest po prostu połączone jakoś. Witamy w Jericho, nowe nagranie, posłuchajmy.
Welcome to Jericho City. Exploring our sprawling downtown can be a bit intimidating at first. There's always something fun going on wherever you go.
Przepraszam, że przerwę na chwilę, ale nie wiem, której kończyny nie mam. Yy, ramiona. Lewe ramię, dobra. Masz?
You'll find street musicians, artists, newcomers, tourists, families, couples, wallflowers, the poor and the rich.
Masz. Bierzemy.
In Jericho, we live together in harmony and respect each other's boundaries. So take a deep breath and enjoy the sights. And if you can't find your way, why not ask one of our friendly locals?
Ło, w ostatniej chwili. Naprawdę w ostatniej chwili się to udało. Żebym mnie zabił. I w tym momencie chyba nawet pozyskałem już ostatnią rzecz do wytworzenia. Tam jakoś z góry na pewno się wchodzi. Fajny jest ten, ten implant, bo to co z tego, że... Znaczy, pokazuje mi z jednej strony ten kierunek oczywiście, ale z drugiej strony wiem, kiedy przeciwnik zaatakuje w ogóle. To już dużo daje. No oczywiście, jeżeli ten przeciwnik atakuje dość powoli, jak ten tutaj. Chyba uciąłem mu kończynę, w której akurat nie miał nic. Stop wolframu, dokładnie, to po prostu do ulepszeń będzie. No nie powiem, żeby to się jakoś nie przydało, bo pewnie, że się przyda, ale... Jest to może... O. O nie, zabił mnie znowu! Kurde! W ogóle mogliby oni jakoś inaczej wyglądać, bo kurczę, jest edytor postaci, te postaci, które, z którymi tutaj walczymy, są ewidentnie zrobione w tym samym edytorze, co my tworzymy naszą, naszą postać, więc to nie byłoby, myślę, wielkim problemem, żeby każdy przeciwnik wyglądał inaczej. Mogłoby być tak, że każdy przeciwnik ma po prostu losową twarz. No nie wiem, wydaje mi się, że to by naprawdę poprawiło odbiór też tej gry. Moi drodzy, to by było myślę na tyle w tym odcinku, także wyszliśmy w końcu z więzienia, poeksplorowaliśmy sobie troszkę dzielnicę tutaj tego naprawdę niebezpiecznego miasta, no i przede wszystkim, tak jak zresztą nasz bohater ogląda, Johnson chyba się nazywa, e, stworzyliśmy nowy ekwipunek, a także ulepszyliśmy broń. Także to by było tyle, dajcie znać, jak wam się podoba i to by było też na tyle, co nagrywam pod rząd, więc w przyszłym już trzecim odcinku z The Surge dwa będę stosował się do waszych komentarzy i sugestii. Fajnie, że czas tutaj na podniesienie złomu zatrzymuje się, kiedy stoimy w miejscu i po prostu, albo kiedy po prostu jesteśmy blisko tego miejsca medycznego. Kiedy jesteśmy blisko miejsca, mogę się ruszać. Okej, no to nie ma żadnego znaczenia na szczęście. Także dzięki wielkie raz jeszcze, zachęcam do zostania łapki w górę i subskrybuj się, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami nie tylko ze Surge dwa, ale i innymi seriami na kanale, jak chociażby Top dziesięć czy Sekiro na N G plus, które wkrótce już też się rozpocznie. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Cześć!